Witam, witam się przedstawię gry na Xboxa. Pierwsze G T A cztery. Przez pierwsze pół roku tylko G T A cztery miałem. G T A cztery. Dwa epizody. Przedstawię wam gry pudełkowe, następnym razem cyfrowe. Cyfrowe. Fear. Chodziłem pas pięć razy, aż przeszedłem. Fajna gierka. Tylko nie mogłem nigdy przejść, bo się pogubiłem. Później już znalazłem sposób, jak gdzie chodzić, prosto przy ciebie. Fajna gierka. Call of Duty dwa. Na kompie przeszedłem już tyle razy, na Xboxie też. Bardzo fajna gra. Polecam. Ja mam po francusku. Wiedźmin dwa. Bardzo fajna gierka. Płyta pierwsza. Płyta druga. Instrukcja, płyta dźwiękowa. A tam wszystko jest gdzieś tam włożone w szafie. Mapy i te. Się nie zmieściło. A w G T A cztery tak samo. Modern Warfare trzy. Bardzo fajna gierka. Polecam. Bardzo fajna. Po polsku. Polecam. Homefront. Bardzo fajna gierka. Naprawdę polecam. Rainbow Six Vegas dwa. Najnowszy nabytek. Fajna gierka. Kupiona za dwadzieścia dziewięć złotych. No net. Fajna gierka. Tylko bardzo krótka, bardzo, bardzo. Ale na dwadzieścia dziewięć złotych to nie ma co wybrzydzać. Brothers in Arms. Na kompie takie miałem, to wyrzuciłem. A na, a na Xboxie przeszedłem najwięcej chyba wszystkich gier, jakich tu mam na razy. Bardzo dużo razy przeszedłem. FIFA zero dziewięć. E, nie ma co mówić o FIFA zero dziewięć, to tam nudna część. Assassin's Creed Revelation. Bardzo fajna gierka. A akurat prąd włączyli, to może przedstawię te jak te cyfrówki. Bardzo fajna gierka. Halo Anniversary. Za czterdzieści dziewięć złotych kupione.
Jest oszukane, bo pisze, że, że po polsku, po polsku nie ma. Miała być, ale coś tam nie wiem, w ostatniej chwili tam coś tam zrezygnowali, czy coś tam z polskiej wersji, nie wiem, czytałem do końca, jak to było. Ale fajna gierka. I można zmieniać na starą grafikę. FIFA Street. Bardzo fajna gierka. No, no, nagle super fajna. Instrukcja naprawdę duża, a reklam nawalonych tyle, że, że masakra. Nie oszczędzają na tym oszczędność papieru, a nawalą tyle reklam. To nie wiem, po co to oszczędność papieru, to że mogliby zrobić więcej stron instrukcji. Naprawdę. To jest po prostu yy, oszukiwanie ludzi. Że ekonomicznie. Mhm, to by tyle nie nawalili tych reklam. Need for Speed Most Wanted. Właśnie przechodzę teraz. Zostało mi dwóch kolesi do przejścia. Jeszcze drugi, pierwszy mi tylko został z listy. Niedługo przejdę, aż tą grę mam trzy lata, jeszcze nieraz nie przeszedłem. Byłem, teraz na pewno przejdę, bo dwóch tylko mi zostało. Nawet będę się bardzo męczył, ale przejdę. Więc fajna gierka. Forza Motorsport trzy. To jest druga gra, której nie przeszedłem z oryginalnych. I raczej nie przejdę. Bo trochę nudno. To trochę nudno taka. Sklep, tutaj włożyłem reklamę sklepu. Halo Reach. Fajna gierka. Max Payne trzy. Jedna z najlepszych moich gier na konsolę. Bardzo, bardzo fajna gierka. Przeszedłem na najtrudniejszym poziomie też. Bez problemu. Najtrudniejszy poziom nieraz przechodziłem od razu miejsca, co w najłatwiejszym, jak za pierwszy raz zagrałem, to się męczyłem bardzo długo. Nie wiem, o co chodzi. Teraz przedstawiam cyfrowe gry.
Jest pilot, ale pilota nigdy nie używam. Właśnie to jest awatar z Halo Anniversary. Z kodu. Dobra, zaczynamy. Bierzemy moje gry i ja patrzę tu. Alone in the Dark. Cyfrówka. Assassin's Creed trzy cyfrówka. Yy, tak. Kupione z, z konta, w koncie miałem punkty. Kupione z konta, ale nie za punkty, tylko po prostu kont, w koncie było. Black Ops dwa kupione z konta. trzydzieści dziewięć dwadzieścia dziewięć złotych. Crysis kupione, bo dostałem punkt od Microsoftu kiedy za darmo. Dishonored to niby było tylko w... Far Cry trzy niby tylko był, a jeszcze był Dishonored, udało mi się ściągnąć. Jeszcze chciałem, chciałem ściągnąć Lara Croft, ale nie udało mi się, bo koleś mi zablokował konto. Tony Crash to każdy ma. Fable trzy z Xbox Live, bo miałem Golda. Far Cry trzy to właśnie zapowiadałem. Happy Wheels. Game Olive. World War dwa. Rayman trzy D H D. trzy raczej H D. Spartan Quest to już nie, to każdy ma. To ma Golda. The Walking Dead pierwsza część. No i to ci wszystko. Dzięki, nara.